Znajdujemy się w Brzegu, w fabryce maszyny Unia i uzbrajamy rozsiewacz typu RCW w Isobus. Montujemy tutaj czujnik obrotów taśmy. Podłączamy również fabryczne czujniki obrotów talerzy, prędkość, montujemy moduł Isobus i od tego momentu ta maszyna będzie już pracowała w technologii Isobus, czyli będzie można zrobić tutaj zmienne dawkowanie nawożenia. Oczywiście dawka będzie zależała również od prędkości, także tutaj będzie bardzo fajnie tutaj zrobiony zestawik. Obrotami taśmy będzie sterował fabryczny silnik hydrauliczny, który będzie zarządzany tak zwanym zaworem PWM, czyli będziemy zmieniać przepływ do tego silnika, żeby on szybciej lub wolniej się kręcił, czyli będzie wymuszał szybsze lub wolniejsze poruszanie się taśmą. Tutaj widzimy właśnie ten zawór, który dzięki temu, że może dawać więcej lub mniej oleju na ten silnik, może regulować właśnie jego prędkość, a tym samym prędkość posuwu taśmy. Także będziemy mogli zrobić tutaj właśnie zmienne dawkowanie czegokolwiek. Moduł Isobus firmy Miller, do którego podłączymy właśnie wszystkie czujniki, a także ten zawór regulacyjny, przez co będziemy mogli właśnie sterować całym tym urządzeniem. No i oczywiście gniazdo w technologii Isobus.
Ała, ała, ała. Tamtej dłużej będziemy mieli fajną zabawę. Przy rozrzutniku będzie to samo co tutaj.
Mhm. Zrobione, panie prezesie.
Dziękuję bardzo, panie prezesie. Czujnik obrotów wału napędzającego taśmę, 360 impulsów na obrót, także bardzo, bardzo czuły. On odpowiada właśnie za informację zwrotną, czyli silnik hydrauliczny napędza ten wał, a tutaj mamy informację, do jakich obrotów ten wał został rozpędzony. No są to obroty wyliczone w kalibracji, tak? Czyli po prostu odpowiednia ilość obrotów odpowiada odpowiedniej ilości wyrzuconego materiału na te właśnie tutaj tarcze.
Coś do pisania? Puszkę sygnału. Jaki śrubokręt?